Cześć, to ja Emilka. Dzisiaj właśnie gotuję budyń domowy, kochani widzowie. Tutaj już przed chwilką zrobiłam budyń czekoladowy. Jest to przepis, przepyszne. Jest bardzo łatwo zrobić i jest tak. Gorzka czekolada, która ma procent dziewięćdziesiąt kakao, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt to jak to chce, jak lubi gorzką czekoladę, ale jest bardzo zdrowa gorzka czekolada. I właśnie dodałam gorzkiej czekolady, mleko, jedno jajko całe i jeszcze dodałam mąki ziemniaczanej i troszkę cukru, żeby nie był taki mm, gorzkawy ten budyń, ale nie możecie przesadzić dużo cukru, bo ten budyń będzie bardzo słodki i nie zjecie go, bo będzie taki mdły i bardzo niedobry. I dodałam troszeczkę do tego budyniu, troszeczkę cukru, tam dziesięć gram cukru wystarczy. Jak ktoś lubi bardziej słodki, to może dwadzieścia gram cukru dodać, jak wy chcecie. I napiszcie, czy lubicie taki domowy budyń. Jak ktoś ma Thermomixa w domu, to można samemu zrobić. Jak ktoś ma czekoladę, jak ktoś nie ma, no to czy tam babcia, czy tam jak to pójdzie do sklepu, jak ktoś chce zrobić taki budyń domowy, bardzo jest łatwy do zrobienia, jest bardzo pyszny, można wziąć i do szkoły, na drugie śniadanie, czy, czy na pierwsze śniadanie można zjeść, czy na kolację. No, przeróżne sytuacje można zjeść budyń. Albo na ktoś przyjdzie do nas, też można sobie zrobić taki deser, czyli budyń czekoladowy. Tak wygląda. O, już Wam pokażę. Trochę nie widać, ale staram się jak mogę. O, taki budyń z Thermomixa jest bardzo zdrowy, domowy, nie ma żadnych chemii, nie ma dodatków spuchła czy, czy dużo, e, co nam zaszkodzi zdrowiu. Także te produkty są i domowe, i bardzo pyszny, łatwy deser na okazję i na rodzinę, i na przyjęcia. No to Wam życzę miłego wieczoru i zobaczenia kolejnego odcinka. Cześć!